Siemano widzowie, dziś z dzisiejszego odcinku z Fortnite'a. Dawno nie nagrywałem Fortnite'a, jednak dzisiaj sobie nagramy. Gramy na reaktywacji. Dobrze. Myślę, że na Tilted Towers polecę. Dobrze. Albo nie, możemy tutaj. Myślę, że lepiej tutaj. Dobra, dwa restarty. Dobra, dead. Szybko wchodzimy tutaj i się zamykamy. Zabieramy to i uciekamy. Czekaj. To tu. Tak. Nara. Ewakuujemy się stąd, widzowie. Oj, to się startował. <gasps> Co to jest? Karabin snajperski. Co to? O, taki. O tak, to weźmy. Ale ja mam. Kurde, przedmiot, widzowie. Co jest? Złoty karabin. Gdzie ja biegłem na to? A to sztucer? Nie, to nie sztucer. Nie znam tej broni, widzowie. Ale potrzebuję pompy. Dobra, bez pompy gramy, widzowie. Będziemy na odległość grali.
Dobra, dead. No tak, przecież to bez teamów gramy. No. O, o! Tu gdzieś lądował gracz. O, jest. Dlaczego obok mnie? Ojeju, jeju. Są jakieś broni na start? Wiedziałem. Nara. Potrzebuję pompy to pilnie. <gasps> O, co jest? Z dwóch stron mnie atakują. Dobra. O, mam pompę. Kurde. Ty, mam jeszcze jeden restart. To fajnie. Ty, tutaj nic nie zlutował. Pompa? Ty, tutaj jest lód normalnie, a mam strefę. Kurde. Dobra, widzowie. Weźmy tak, zróbmy. Dobra, tak może być. Co to jest? Beczka. Nie wiem, nie chcę tego używać. Muszę potki wypić.
A co to robi? Poczekaj. O, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Dzięki. I weźmy impulsa. Dobra, dwa fragi, 23 graczy. Ty, tu ktoś jest. O Jezu. Kurde! Dobra, robię tak. Ej, nie mam. Ty, nie mam maców, o kurde. O kurde, widzowie. Tam są jakieś ity. To moja szansa. Mam bardzo mało HP. Muszę uciekać. 20 graczy. O Jezu, padają jak muchy. Ty, tam jest koleś. Dobra, ja go atakuję. Mnie nie obchodzi, że mam loa. I po co, i po co, i po co? O Jezu. Gdzie on jest? Aha, tam. Dobra, dawaj, wychyl się. O Jezu. Plecy ktoś robi. Aha! Ostatni restart. O nie. O. Dobra, mam jakąś broń, to jeszcze da się wytrzymać. Tam jest jakiś lód. Postaram się go zabrać. Jezu, no!
No dobrze, widzowie. Miejsce 15. Czekajcie, widzowie. Teraz zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnych. Cześć.